Cześć, witajcie na moim kanale Iro Explorer. Właśnie znajdujemy się w bardzo ciekawym miejscu. Znajdujemy się w Mszczonowie, gdzie znajduje się jeden z największych, z najgłębszych basenów w Europie. To jest centrum nurkowe DeepSpot. Właśnie jesteśmy przed, że tak powiem, wejściem tego centrum. Zobaczcie, tak to wygląda. Budynek Deep Spotu. Obok mamy tutaj kawiarnię, duży parking, mamy piękną pogodę i dzisiaj będziemy starać się, po prostu mówię, wykonać nurkowanie typowo rekreacyjne po prostu tutaj w tym centrum nurkowym. Zaraz pokażę Wam, jak to wygląda od środka. Bardzo ciekawie. Mamy na miejscu restaurację, kawiarnię i mamy też specjalne po prostu wejście. Tak wygląda wejście. Recepcja. Tutaj mamy różne gadżety związane, po prostu mówię, z nurkowaniem. A tutaj nawet ludzie, którzy nie nurkują, mogą sobie zajrzeć, podejrzeć po prostu nurków i zobaczyć, jak się uczą właśnie tutaj. Widzimy pierwsze szlify, czyli poziom początkowy. Ludzie, którzy pierwszy raz mają do czynienia z nurkowaniem, właśnie tutaj uczą się, jak po prostu nurkować. Oczywiście każdy ma zapewnioną opiekę z instruktorem, także nic tu nie pozostaje przypadkowi. Bardzo ciekawa koncepcja, nawet ktoś, kto po prostu nie nurkuje, może sobie tu przyjść po prostu i zobaczyć, jak to wygląda. Jest taki ciekawy tunel szklany, gdzie wszystko widać praktycznie tutaj, co się dzieje. O, zobaczmy tutaj. Młodzi adepci nurkowania. Oczywiście instruktor obok z komputerem. Doświadczona kadra.
Myślę, że jesteśmy tu pierwszy raz. To nowe miejsce dla nas do nurkowania na mapie. Ale myślę, że nie ostatni, także tutaj również szkolą się ludzie do freedivingu, czyli bez butli. Bardzo ciekawa opcja, że można podejrzeć po prostu, jak ludzie sobie tutaj radzą z butlami. A tu mamy, powiedzmy, tą część dla zaawansowanych. Zaraz przejdę z drugiej strony, to pokażę Wam po prostu, jak to wygląda. Oczywiście specjalne półki, gdzie początkujący nurkowie muszą przejść początkowe szkolenie. Bo wiadomo, od razu nie mogą wejść do wody. A za chwilę pokażę Wam po prostu, jak wygląda to już od tej strony takiej bardziej głębokiej. Już przejdziemy może, pokażę Wam. Zobaczmy tutaj. Tu mamy oznaczoną głębokość. Na 15 metrach jest nyska postawiona, mniej więcej. Przejdziemy teraz z drugiej strony, żeby pokazać jeszcze tutaj. Mam oczywiście specjalne półki dla nurków.
Każdy oczywiście jest dobrze zaopiekowany z instruktorem. Jak już złapie pierwsze, że tak powiem, szlify, to pomału po prostu, mówię, sobie schodzi troszkę niżej. Myślę, że uda mi się później pokazać Wam jeszcze film po prostu znów samego nurkowania, czyli już spod wody. Zobaczymy, jaką głębokość zaliczymy. Dzisiaj jest typowo nurkowanie rekreacyjne, czyli po prostu zapoznawcze w zasadzie, ponieważ mam pod swoją opiekę osobę, która nie nurkowała jeszcze nigdy, także będziemy starać się po prostu schodzić w miarę płytko. Myślę, że maksymalnie do 20 metrów dzisiaj.